Kto wymyślił w ogóle tą wyprawę? Ja nie wiem, o co mi chodziło naprawdę. Hej, właśnie wstałam. Pierwsze kroki oczywiście do motocykla. Wczoraj jeszcze do wieczora przy nim siedziałam i pakowałam różne rzeczy. Jutro rano ruszamy. Marcin zamówił taką siatkę mesh. Marek ją zamontował. Mam nadzieję, że uchroni mnie przed siedzeniem na mokrym siedzeniu i będę miała przewiew powietrza. Bogdan zamontował mi techniczne klamki. Gdzie co jeszcze jest, czy gdzie będzie, to się wszystko okaże w wyprawie. Hej, sytuacja jest dosyć wyjątkowa, domowników nie ma, ja wyszłam do motocykla na moment i okazało się, że niestety przy kluczykach, gdzie zawsze były tam kluczyki od mieszkania, to ich tutaj nie ma. Każda minuta się liczy, niestety nie mogę się dostać do środka, do drzwi są zatrzaśnięte. Nie wiem, co z tym na razie. Cześć.
Ej.
Marku, a dlaczego mi pomagasz?
Tak. Bo masz pasję, bo rozumiem ludzi z pasją, bo robisz coś dobrego. A poza tym <clears throat> powiem ci, że jako dziecko kochałem się w Annie Dymnej.
Pozdrawiamy panią Anię Dymną.
A ona mało, że jest piękną kobietą, to jeszcze bardzo dobrą.
Zgadzam się z każdym twoim słowem. A co teraz robisz?
A teraz instalujemy ci możliwość ładowania dwóch telefonów naraz.
A to jest twój bike?
Tak jest.
Absolutne mistrzostwo świata. Nie ma do tego modelu osłony na słońce, ale Marek to wszystko zrobił. Ciężko mi będzie odjeżdżać z Chicago. Ciężko, bo jest po prostu nadzwyczajnie wśród tych ludzi, których jestem. Pakowania część dalsza. Maciek wczoraj jeszcze montował mi pojemnik na okulary słoneczne i normalne takie do czytania, że miała pod ręką. Mamy też globus, który pozwoli mi opowiadać ludziom, skąd jestem i dokąd jadę. Siema, jak masz na imię?
Maciek?
Byłeś na Alasce, motocyklem.
Byłem, no.
Jak było?
Byłem.
No fantastycznie, zazdroszczę ci, jakbym mógł, to bym sam teraz jeszcze raz jechał.
A jaką radę mi dajesz?
Radę, czy po prostu bądź bezpieczna i nie przesadzać, spokojnie i dasz radę spokojnie.
<laughs> Dobrze, postaram się tak właśnie zrobić. Warto mówić o dobrych ludziach i Zonia i Robert przyjęli mnie do domu do Chicago przed moim pierwszym etapem wyprawy dookoła świata.
Tak.
Pozdrawiamy z Chicago. Nie jestem pierwszym przybłądkiem, którego mieli w domu, także warto mówić o dobrych sercach, także dziękuję ślicznie.
Pozdrawiamy. Tak. Zapraszamy.
Nie ma, zapraszamy zawsze.
Jak kiedykolwiek wrócisz, zapraszamy ponownie.
Nie jestem pierwszą osobą, którą przyjęliście pod dach.
Nie, nie.
To prawda, tak.
Był też Pater ten, który jeździ autostopem przez cały świat.
Skrzynie moje. Skrzynie osoby, która już długo jeździ. Jeszcze raz. Skrzynie moje. Skrzynie osoby, która już długo jeździ. Hej, chciałabym Wam przedstawić kogoś bardzo ważnego w moim życiu. Krzysztof Kamiński.
Dobry wieczór.
To jego jachtem opłynęłam świat. Jacht był Interpro Sailing. Dzięki Krzysiowi to było możliwe. Dzięki wiele innym osób, ale Krzysztof brał ogromną, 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 wielką wagę w tym wszystkim, co się wydarzyło 12 lat temu. W tym, że razem opłynęliśmy samodzielnie świat. Krzysztofie, powiedz mi, dlaczego Interpro Sailing opłynęło świat? Dlaczego pomogłeś?
O, wow, ja bym chciał powiedzieć o twojej determinacji, że ty to chciałaś zrobić i dlatego zrobiłaś.
Powiedz mi, Krzysiu, jakie jest twoje największe marzenie?
Wow. Trudne pytanie.
Spełnić tyle swoich marzeń, że ciężko wymyślić coś nowego. Panie, ja mam rzeczy na całym świecie, nawet u Krzysia w Zagrodzie Mazurskiej, gdzie kiedyś, chyba naście lat temu, siedziałam i pisałam książkę, która się jeszcze kiedyś ukaże, mam nadzieję. Kochani, po prostu to, co się dzieje tutaj w Chicago przed wyjazdem, to jest nie do opisania.
Życzę Ci szczęścia. Będziesz potrzebować.
Tak się cieszę, że jesteście. Te chłopaki cały czas działają. Słuchajcie, dostałam tyle rzeczy od ludzi. Ja właściwie ten motocykl, to każda rzecz ma swoją historię i każdą rzecz mam od kogoś po prostu tutaj z Chicago. To jest niesamowite. Wszystko wam po drodze opowiem. Włącznie z papierem toaletowym, który ma dedykację, do kubeczka z miękką rurką, żeby mi wchodził pod kask, bo nie mam otwieranej szczęki.
Mówiłem ci, że tak będzie.
Po prostu. A to jest?
Jeszcze to jest taka taśma. Nie ma to jak Chicago.
Mam od tatka. To mam od Bartka w końcu to, tak? Dobra, czyli tego nie potrzebuję. Krzysiu? Krzysiu mi przywiózł, bo na jachtach się używa czegoś takiego, że jak stawiacie kubeczek, to jest taka mata, żeby się nie ślizgało. I poprosiłam Krzysia Kamińskiego, który ma tutaj dwa jachty w Chicago, żeby mi przywiózł, ale tu Bartek ogarnął, wyciął, przykleił, jest. Co?
Przerwniku, proszę, daj mi chwilkę.
Ja?
Wyjeżdżasz no, w tą podróż Chicago, Polonia Chicagowska cię żegna.
Czekaj. Tak, nagrywasz cały czas?
Tak, nagrywam.
No. Ale to jakby to...
Jaka jest Polonia Chicagowska?
Jaka jest Polonia Chicagowska? Słuchajcie, ja mi brakuje słów. Tak jak powiedziałam przed chwilą, właściwie wszystko na motocyklu po przypłynięciu tutaj do Stanów jest od kogoś, jest z serca. Będę o tym wszystkim mówiła w mediach, bo tego się nie da opowiedzieć. Snu było mało, ale jestem bardzo podekscytowana. Myślę, że na adrenalinie będę jechała po prostu jeszcze tygodnie. To nie jest tak, jak myślicie, że mam tyle bagażu. One są puste właściwie w środku, bo jeszcze nie miałam czasu dobrze się zapakować. Siema, co robisz?
Nalewamy paliwko i chcecie to ustawić. A tu masz dużo fajnych możliwości.
Nalejemy się tego z tyłu kanisterka też, żebyś miała.
I to też jest prezent. Mam pierwsze tankowanie w wyprawie dookoła świata od Bartka.
Jak się zwiększają, czyli w tą stronę liczysz. Rozumiesz? Zaczynasz od zera, zmieniasz stan, tak?
Nie. Nic nie rozumiem. No, no.
Zmieniasz stan. I zaczyna się mile te na boku, co są, wiesz, tak jak u nas kilometrowe te paski.
A, zwiększają się zamiast się.
Zwiększają się, czyli będziesz, nie wiesz, ile masz mil, zaglądasz, ile ma 90 w Wisconsin, czy daję przykład, Wisconsin.
Dobra.
Ile 90 ma mil w Wisconsin? Aha, 200, no to będzie mi tam w Google to wszystko jest. Zwiększa się, mam 200 mil do przejechania do innego stanu.
Zrozumieliście wszystko, bo ja nic. Stało nas czwórka twardzieli. Nie wiem jeszcze, jak daleko będziemy jechali. Ale na razie jestem cała spocona. Lód w kawie, lód, żeby się rozpuścił. Gorąco strasznie. Boję się jeździć bez kasku. Ale chciałam spróbować, chciałam to zrobić gdzie indziej.
Bardzo duża ulewa idzie.
Koza się chwali, ile przejechał. No to się chwalimy. I gdzie tu jest ten licznik? Gdzie to widać?
No tu.
To ile to jest, bo ja nie widzę bez okularów.
317 tysięcy kilometrów.
Chłopaki, tak się jeździ po prostu tutaj. W ogóle ta brygada jest super. Cześć, Adrian.
Cześć.
To kiedy ruszasz swoją trasę?
W przyszłym roku. Taki jest plan.
Dobra. Piątunia. Trzymam cię za słówko. Hej, poranek. Pierwszy tak naprawdę mojej wyprawy. Stoimy tutaj z Tadkiem, Iwoną, Adrianem i Kozą. Przy moim motocyklu największe zbiorowisko. Zaraz ruszam sama już, oni wracają do Chicago, a ja jadę dalej sama. Witam Was z mojego pierwszego samotnego tankowania, już bez sokołów chicagowskich. Leję oczywiście, przytarły mi się pasy, ale tutaj spotkałam, popatrzcie sobie, tutaj spotkałam Dave'a z Kanady, motocyklistę, który miał takie zapasowe gumy, także już mam to zamontowane na motocyklu. Łańcuch już jest nasmarowany. Tak sobie pomyślałam, że Ziploc by mi się przydał tutaj na ten telefon, na który nagrywam. Nie wiem, czy słychać w ogóle to, co mówię. Jak ktoś do mnie zadzwoni, to przestaje mi działać nawigacja. Już nie mówię o muzyce. Poza tym, słuchajcie, przeszłam przez takie gradobicie. Nie wiem, mi się wydaje, że to grad był, nie śnieg. Znaczy, nie deszcz. Zaczęło mnie zmiatać z ulicy, więc się zatrzymałam. Myślę, że czas na kawę. Trochę zmęczona, mam jeszcze 300 km do zrobienia.
Kto wymyślił w ogóle tą wyprawę? Ja nie wiem, o co mi chodziło naprawdę. Z każdym kilometrem z moją fryzurą coraz gorzej, ale zatrzymałam się, żeby wam coś pokazać. Jesteśmy w południowej Dakocie. Tam tutaj, nie wiem, czy będzie widać, turbiny wiatrowe. Chłopaki na turbinach robią to, co ja co robiłam, zarabiając na paliwo, czyli naprawiałam je. Miło mi na to patrzeć. Nie dziwię się, że tu są, bo tu wieje strasznie, wieje tak, że muszę trzymać sobie czasami kask ręką. Obiecałam sobie, że nie będę jeździła po nocy, a już mamy zachód słońca. Dzisiaj nie zrobiłam dużego postępu, dlatego że co rusz miałam jakieś tam, nazwijmy to teraz, zagadki techniczne. Także technicznie, słuchajcie, jest malutkie jeszcze zamotanie. A tutaj to, co miga tutaj, to jest mój tracking. I teraz oto przyszedł czas na moją niespodziankę. Zaraz wam pokażę. A bo widzicie, dzisiaj zostałam zrobiona w sokoła. To znaczy, że moi przyjaciele powiedzieli mi, że mają kogoś znajomego w tym miejscu, do którego jechałam i że mogę tam sobie przenocować. Przyjaciel i sofa okazało się cudownym hotelem. Także całe szczęście, że mogę dzisiaj spać w suchym, mogę się wykąpać. Piękny prezent. Dzisiaj dziękuję.
Hejka. To były bardzo fajne, wesołe, intensywne dni w przygotowaniach Twojej wyprawy w wyruszeniu w świat. Bardzo się cieszę, że mogłem w tym brać udział. Życzę Ci szerokiej drogi. No a tutaj co? Została po Tobie błoga cisza. Niedokończone lody, kartki wszędzie typu akuku, fajnego dnia. Coś mi się wydaje, że chyba nie znalazłem jeszcze wszystkich.